Czytanie z Dziejów Apostolskich. Bracia trwali w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwie. Bojaźń ogarniała każdego, gdyż apostołowie czynili wiele znaków i cudów. Ci wszyscy, co uwierzyli, przebywali razem i wszystko mieli wspólne. Sprzedawali majątki i dobra i rozdzielali je każdemu według potrzeby. Codziennie trwali jednomyślnie w świątyni, a łamiąc chleb po domach, przyjmowali posiłek z radością i prostotą serca. Wielbili Boga, a cały lud odnosił się do nich życzliwie. Pan zaś przymnażał im tych, którzy dostępowali zbawienia. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Dziękujcie Panu, <clears throat> bo jest miłosierny. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech bojący się Pana głoszą, Jego łaska na wieki. Dziękujcie Panu, <clears throat> bo jest miłosierny. Uderzono mnie i pchnięto, bym upadł, lecz Pan mnie podtrzymał. Pan moją mocą i pieśnią, On stał się moim zbawcą. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się w nim i weselmy. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On w swoim wielkim miłosierdziu przez powstanie z martwych Jezusa Chrystusa na nowo zrodził nas do żywej nadziei, do dziedzictwa niezniszczalnego i niepokalanego i niewiędnącego, które jest zachowane dla was w niebie.
Wy bowiem jesteście przez wiarę strzeżeni mocą Bożą do zbawienia, gotowego na to, aby się objawić w czasie ostatecznym. Dlatego radujecie się, choć teraz musicie doznać trochę smutku przez różnorodne doświadczenia. Przez to wartość waszej wiary okaże się wiele cenniejsza od niezniszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu na sławę, chwałę i cześć przy objawieniu Jezusa Chrystusa. Wy choć nie widzieliście Go, miłujecie Go. Teraz wierzycie w Niego, chociaż nie widzieliście. Natomiast wierząc, ucieszycie się radością niewymowną i pełną chwały wtedy, gdy osiągniecie cel waszej wiary, zbawienie dusz. Oto Słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Alleluja, alleluja, alleluja. Panie, czy serce Niech oni głosił Twoją świętą Ewangelię. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, a Jezus wszedł, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z dwunastu, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę.
A po ośmiu dniach, kiedy uczniowie Jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie. Jezusowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Panie Jezu, po to, żeby Tomasz mógł się przekonać o Twoim zmartwychwstaniu, zwróciłeś się do niego. Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. I tak jak do Tomasza, tak dzisiaj do nas mówisz, byśmy dotknęli Ciebie po to, żeby nie być niedowiarkiem, lecz wierzącym. A ma to miejsce podczas Komunii Świętej, gdzie możemy dotknąć się Ciebie. Dotyk Ciebie, jakże cenny. I tutaj myślimy o tej, która pierwsza dotknęła się Ciebie. Wiele razy dotykała. Na początku Twojego życia i na końcu, dotykając Twojego ciała.
Kiedy to zdjęto je z krzyża. I tak oto po dzień dzisiejszy Matka jest tą, która może Cię dotknąć. Jest blisko Ciebie, jest tutaj i która Ciebie też najlepiej zna. Dlatego też jak każdą sobotę zwracamy się do niej. Niech Maryja nas wprowadza w liturgię drugiej niedzieli wielkanocnej, <clears throat> niedzieli Miłosierdzia Bożego. Z tą niedzielą Kościół rozpoczyna też tydzień Miłosierdzia. Maryjo, prosimy Cię, wyjaśnij nam, na czym ma to nasze czczenie miłosierdzia Bożego polegać. Tylko Bóg jest w pełni miłosierny, a my najbardziej tego miłosierdzia doznajemy wówczas, kiedy doznajemy przebaczenia grzechów. I też w dzisiejszej Ewangelii mamy opisane, jak to ten sakrament pokuty i pojednania został ustanowiony. Panie Jezu, tchnąłeś na swoich uczniów, mówiąc: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Oczywiście nie my, kapłani, odpuszczamy grzechy, ale to Ty odpuszczasz, a nami, kapłanami, się posługujesz jako niegodnymi sługami Twoimi. Nikt bowiem z ludzi nie może zasłużyć na to, co Ty dajesz. Ty dajesz w nieskończonym swoim miłosierdziu. I tym jest każdorazowa Eucharystia, w której zanurzamy się w Twoim miłosierdziu. Możemy Ciebie spożywać pod postacią chleba i wina. I to jest największy dar, objaw miłosierdzia. Ty, Bóg, dajesz nam się. I wszystko inne z tego <clears throat> dopiero wypływa. To, co my nazywamy ludzką dobrocią, to jest tylko Poddanie się działaniu Twojemu, Ty czynisz dobro przez nas. I to jest też wielkie miłosierdzie, że my możemy uczestniczyć w tym Twoim okazywaniu miłosierdzia. I tak oto w pierwszym czytaniu mamy opisane, w jaki to sposób Ty okazywałeś miłosierdzie przez swoich uczniów, pobudzając ich do wzajemnego dzielenia się tym, <clears throat> co mieli. Nawet sprzedawali majątki i dobra i rozdzielali je każdemu według potrzeby. Oczywiście bardzo ważnym jest, żebyśmy dzisiaj też dawali każdemu według potrzeby. A to oczywiście zakłada poznanie człowieka, jakie są jego potrzeby. To czasami nam się wydaje, że inni tego samego potrzebują, czego my, ale niekoniecznie tak musi być. Trzeba najpierw umieć słuchać człowieka. Nie, najpierw słuchać, najpierw słuchać Ciebie. Zanim przemówię do człowieka, to najpierw, żebyśmy potrafili słuchać Ciebie. I nawet jeśli już spotykamy się z kimś, to żebyśmy potrafili wsłuchać się w Ducha Świętego. Weźmijcie Ducha Świętego. Prosimy Cię, Panie Jezu, o Ducha Świętego na te wszystkie nasze rozmowy, które prowadzimy w naszych rodzinach z mężem, żoną, dziećmi. Weźmijcie Ducha Świętego i słuchać tego Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy. Ktoś powie, przecież nie jestem księdzem, jestem mężem, żoną, nie odpuszczam. Ale jednak, a jednak mogę, mogę prosić o przebaczenie, mogę przebaczać. I to jest możliwe, bo przecież otrzymaliśmy Ducha Świętego w sakramencie Chrztu Świętego. I Duch Święty nas umacnia. Do tego byśmy potrafili prosić o przebaczenie i przebaczać. To wymaga słuchania Ciebie, słuchania się Ducha Świętego i tego człowieka, którym mam na co dzień do czynienia. Tak, Panie Jezu, gdybyśmy potrafili prosić o przebaczenie, przebaczyć, nie byłoby tych konfliktów, których niestety sporo jest w naszych rodzinach, w życiu, w świecie. Nie tylko w małych rodzinach, ale w całych społeczeństwach. Właśnie. W całych społeczeństwach.
Jesteśmy na co dzień bombardowani takimi informacjami. Jak to ludzie nie potrafią się porozumieć. Dlaczego? Bo nie słuchają Ciebie. Nie słuchają Ciebie. Nie przychodzą do Ciebie, a tylko przez Ciebie można zrozumieć drugiego człowieka. Jest się w stanie przebaczyć, prosić o przebaczenie. Panie Jezu, i czasie tej Eucharystii prosimy Cię, byśmy potrafili żyć tak, jak wierzymy, którą to wiarę wyznajemy. Módlmy się za wszystkich ludzi, ażeby potrafili prosić o przebaczenie, przebaczać. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za wszystkich kapłanów, katechetów, rodziców, aby byli wzorem miłości, wzorem przebaczania, prośby o przebaczenie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za tych, za których sprawowana jest ta Eucharystia, intencji za Gabrielę i Piotra Mincerów. Panie Jezu, spraw, by potrafili kochać siebie wzajemnie, tak jak Ty nas, Ty ich kochasz. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. I za ludzi dotkniętych pandemią, żeby potrafili odczytać to, co Ty chcesz im przekazać, żeby była to okazja do zwrócenia się do Ciebie o pomoc i też do spojrzenia na drugiego człowieka, który też potrzebuje pomocy. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie, za zmarłych, czy to na skutek tej choroby, czy innej, ażebyś ich przyjął do siebie Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. I za nas samych, Panie Jezu, byśmy byli Tobie zawsze wdzięczni i tę wdzięczność Tobie okazywali przez miłość do Ciebie, do ludzi. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego. Amen.